Trochę sobie dzisiaj potestujemy, a raczej ja pokażę Wam nowości, które testuję już od jakiegoś czasu i których moim zdaniem naprawdę warto szukać w sklepach, więc już teraz zapraszam do oglądania. Myślę, że wykonam tutaj dzisiaj jakiś taki letni makijaż z kolorowym twistem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę od pielęgnacji. I na początek serum, które regularnie tutaj na kanale widujecie, czyli BasicLab peptydowe serum pod oczy. Ja ten produkt uwielbiam, używam go od pół roku, nie wyobrażam sobie już poranka bez tego serum, dlatego że ono pięknie niweluje opuchliznę, więc jeżeli macie ten problem, że się nie wysypiacie i ten efekt po prostu jest widoczny na Waszej twarzy, czyli tutaj jakaś opuchlizna, zasinienie, woreczki, to naprawdę to serum uważam, że bardzo warto wdrożyć w pielęgnację. Ono pięknie napina skórę i to jest też takie serum, które, tak jak już kiedyś mówiłam, daje efekty bardzo szybko i dzięki temu też mam wrażenie, że bardziej motywuje do tego, żeby faktycznie po tą pielęgnację regularnie sięgać, jeżeli ktoś jeszcze nie ma tego nawyku wyrobionego u siebie. Więc no, tu efekty widać i ja uważam, że jeżeli chodzi właśnie o markę BasicLab, to jest to jeden z produktów, które warto przetestować jako pierwsze i bardzo się cieszę, bo chyba BasicLab widziało, że jestem ich fanką i słuchajcie, skontaktowali się ze mną, nawiązaliśmy współpracę, więc teraz mam możliwość dać Wam zniżkę 20% z kodem rabatowym, który teraz widzicie na ekranie. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo naprawdę współpraca z markami, których używa się regularnie, no to jest, słuchajcie, samo dobro. Wklepuję sobie delikatnie. Ostatnio w ogóle widziałam, że jedna z wizażystek używała tego serum na modelce przed wykonywaniem makijażu, dlatego że ono zostawia trochę taką lepką warstwę i fajnie przygotowuje też skórę pod makijaż, ale przed makijażem też fajnie napnie tą skórę i ładnie przygotuje ją pod korektor pod oczy, więc tutaj też myślę, warto to zaznaczyć. No dobra, przejdziemy sobie teraz do kremu SPF i ja naprawdę ogromnie się cieszę i będę to zawsze powtarzać. Cieszę się, że w końcu w tym kraju ciężko jest dostać dobre SPF-y, bo są po prostu wykupione. Jak wiecie, mój stan się zmienił i w ciąży trzeba tym bardziej mocniej chronić skórę, bo ona robi się bardzo podatna na przebarwienia takie posłoneczne, więc ja mam teraz fizia na punkcie nakładania filtrów. No i właśnie jakiś czas temu dostałam do przetestowania ten nowy produkt, czyli taką lekką emulsję z BasicLab SPF 50. Ona jest tutaj naprawdę naładowana ochroną przeciwsłoneczną jak tylko można. Ale co istotne, bo wiem, że to Was bardzo interesuje, to pięknie współgra z podkładami, więc jeżeli poszukujecie czegoś pod makijaż, a właśnie to jest bardzo częsty problem, że o ile filtr sam w sobie działa dobrze, to niestety z podkładami albo z kremami BB Często nie tworzy dobrej mieszanki i ten makijaż po prostu bardzo szybko z twarzy znika, waży się, no generalnie katastrofa, więc dobry SPF super, ale taki, który jeszcze będzie ewentualnie współgrał z makijażem. I to jest taka emulsja, której naprawdę wystarczy nałożyć odrobinę, ale to, co warto zaznaczyć, to, że zostawia taką lekko lepką warstwę na skórze, która tworzy taki efekt trochę kleju i do tego podkład bardzo fajnie się przykleja. Więc jeżeli szukacie filtra, którego chcecie używać z makijażem, to naprawdę warto moim zdaniem sprawdzić go u siebie. On też nie bieli, więc jeżeli boicie się tego efektu bielenia, bo wiem, że gdzieś tam często dziewczyny się tego obawiają, no to tutaj nie ma z tym problemu. Już kiedyś zachwycałam się zapachem tego serum z trehalozą i bardzo się <laughs> cieszę, bo ta emulsja pachnie identycznie, czyli tak bardzo, bardzo przyjemnie. To, co też wyczytałam, to tej emulsji nie trzeba nakładać tak dużo jak na dwa palce, bo tutaj też ważny jest ciężar produktu i od tego tak naprawdę zależy ilość tego kremu, który nakładamy na twarz. Ja mam cerę mieszaną i ta emulsja jest dedykowana właśnie takim cerom normalnym, mieszanym i tłustym, bo ma bardzo taką lekką konsystencję, nie zostawia takiej, wiecie, świetlistości na skórze. Zresztą myślę, że to po prostu widać. Pamiętajcie, moje drogie, że filtr aplikujemy też na szyję i ewentualnie, jeżeli odsłaniacie dekolt, no to też na dekolt, bo często o tym zapominamy. No to co? Przejdziemy sobie teraz do makijażu. Zanim nałożę krem BB, który chciałabym bardzo Wam dzisiaj pokazać, to jeszcze pokażę Wam ten efekt takiej lepkości, o który mi chodziło. Zobaczcie. Delikatnie skóra przykleja się do palców i właśnie to bardzo pomaga w przedłużeniu też trwałości makijażu. I chciałabym bardzo pokazać Wam dzisiaj krem BB, który moim zdaniem, słuchajcie, no jest sztosem. To są kremy polskiej marki Veoli Botanica. To, co mi osobiście rozwaliło głowę, to to, że możecie sobie kupić wkład. Sam wkład do butelki, którą już posiadacie, szklanej, więc jeżeli tutaj chcecie wesprzeć ekologię i naszą ziemię, to naprawdę jest to genialne rozwiązanie moim zdaniem. Kończy się produkt, kupuję sam wkład, a nie po raz kolejny całą, wiecie, konstrukcję, więc to naprawdę świetne rozwiązanie. Ale to, za co ja go osobiście bardzo polubiłam, to on ma świetne krycie jak na krem BB. Moim zdaniem jest to takie średnie plus, no i pięknie też wygładza optycznie skórę. Odcień, którego ja będę używała, to jest 2.0 Vanilla. W sprzedaży jest 4 odcienie. Tutaj mamy też SPF 20 mineralny. Daje satynowe wykończenie, takie optycznie wygładzające i naprawdę powiedziałabym, że jego trwałość jest zaskakująca jak na krem BB. Testuję go od około 2 miesięcy i słuchajcie, nosi się jak trwały podkład, więc czego chcieć więcej. 96% składników jest pochodzenia naturalnego i tutaj producent pisze, że to jest wygładzająco kryjący krem BB o lekkiej formule z kwasem hialuronowym i naturalnymi cyklopeptydami Portect.
W każdym razie to, co ja chciałabym przekazać od siebie, to że naprawdę, jeżeli boicie się kremów BB, to warto zacząć od tej opcji. Ona może Was naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyć. Sama konsystencja jest naprawdę gęsta, więc też dzięki temu nie trzeba go dużo nałożyć, żeby uzyskać jakieś fajne krycie na twarzy. Powiedziałabym wręcz, że im mniej, tym lepiej. Ewentualnie można sobie gdzieś tam dołożyć, gdzie potrzebujecie troszeczkę więcej krycia. No i ten kolor wanila, powiedziałabym, że naprawdę będzie bardzo uniwersalny dla takich osób z ciepłym kolorem skóry. Ja osobiście, kiedy już robi się naprawdę tak gorąco, nie mam ochoty na ciężkie makijaże i wtedy właśnie sięgam po te kremy BB. No bo dla mnie to jest ogromny plus, jak mogę sobie połączyć, wiecie, makijaż z pielęgnacją, a właśnie krem BB to jest tego typu produkt. Niedługo zacznę dla Was nagrywać taką serię, gdzie będę codziennie po prostu testowała dla Was inny krem BB, CC, więc możecie zostawiać swoje propozycje. Jeżeli jest coś, co Was bardzo interesuje, to dajcie znać. Będziemy sprawdzać. Zobaczcie, tak naprawdę cały czas korzystam z tej <laughs> jednej pompki, którą sobie tutaj nałożyłam. Naprawdę jest to ultra wydajny kosmetyk. Brakuje już tylko korektora i słuchajcie, chciałabym Wam pokazać bardzo ciekawą propozycję od Pierre Rene. Korektor o mocnym kryciu, ale taki, który nie daje tego ciężaru pod okiem. Ma bardzo lekką konsystencję. Kolor, który sobie wybrałam, to jest 04, jego nazwa to jest Contour Concealer. Nie wiem czemu w sumie Contour Concealer. W każdym razie to, co powinno Was interesować, to jeżeli szukacie czegoś lekkiego, ale właśnie dającego fajne krycie, to uważam, że to jest opcja, którą warto się zainteresować i poszukać jej w sklepach. Nakładam sobie tutaj teraz zarówno pod oczy, jak i na powieki. Będziemy sobie na tym korektorze tutaj malować. Nie wiem, czy to widzicie, ale ja naturalnie mam piegi. Jak tylko właśnie wychodzi już takie mocniejsze słońce, to one wychodzą, robią się takie bardziej intensywne i mi to absolutnie nie przeszkadza. Ja uwielbiam swoje piegi. Wręcz powiedziałabym, że chciałabym tutaj jeszcze je bardziej wydobyć, więc pewnie wezmę kredkę do brwi i sobie delikatnie potem, a może nawet teraz, jeszcze pokropkuję, żeby dorysować trochę piegów. Kredka, której będę używała zarówno do brwi, jak i właśnie do tych piegusków, to jest Eveline Micro Precise Brow Pencil, odcień Soft Brown, kredka wodoodporna. Latem warto takich produktów po prostu używać, jeżeli zależy Wam na trwałości. Nie muszę chyba powtarzać, że jestem ogromną fanką tych cienkich ołówków. Najłatwiejsza i najszybsza <laughs> praca, jeżeli chodzi o makijaż. No i teraz sobie trochę Tutaj porysujemy. Przejadę gąbką, to one zrobią się po prostu, wiecie, takie subtelniejsze. Ja wiem, że są osoby, które lubią ten piegowy trend i te, które kompletnie tego nie rozumieją. Grunt to, żebyśmy się wszyscy, słuchajcie, szanowali. Gdyby wszyscy lubili to samo, świat byłby nudny, pamiętajcie. Jeżeli chodzi o puder, to myślę, że pomieszamy sobie dzisiaj dwa, które mnie mocno w ostatnim czasie zainteresowały. Wiecie, że ja lubię takie pudry dające satynowe, naturalne wykończenie, ale z racji tego, że właśnie jestem posiadaczką też cery mieszanej, no to muszę pamiętać o tym, żeby zmatowić niektóre miejsca, czyli tutaj czytaj strefę T. Paese. Puder, słuchajcie, HD, nim właśnie spudrujemy sobie strefę T, która nie chce, żeby dodatkowo się błyszczała, wiecie, jak lusterko. Użyję sobie jeszcze tej gąbki, żeby zebrać ewentualnie nadmiar przed przypudrowaniem. On, zobaczcie, ma taki lekko różowy, brzoskwiniowy kolor, ale kiedy nakłada się na skórę, to nie widzę, żeby to jakoś wpływało na to, jak wygląda Wasz podkład, czyli nie wiem, nie przyciemnia jakoś bardzo, ale pięknie optycznie wygładza strukturę skóry. No i teraz takim ruchem wklepującym, bo pamiętajcie, że dążymy tutaj w makijażu letnim jednak do trwałości tego makijażu. To właśnie lepiej nie pocierać, tylko wklepywać. Klepuję, a na resztę nałożę ten puder taki satynowy, wręcz powiedziałabym, że rozświetlający z Affect, ale o nim za chwilę. Zawsze tutaj mocniej się przykładam przy nosie, bo to jest miejsce, które <laughs> pierwsze się gdzieś tam w ciągu dnia zjada, waży, jeszcze zwłaszcza kiedy nosi się okulary przeciwsłoneczne. No to tutaj warto przyłożyć się trochę z pędzelkiem. No a dalej, czyli właśnie tutaj policzki, gdzie jakby toleruję taki glow, bo skóra sama z siebie po prostu się tutaj nie wyświeca. Nałożę puder rozświetlający Affect Charming Glow i to jest, słuchajcie, odcień 01 Secret Glow, ale to jest tak piękna satynka, jak już wiecie albo nie, ja naprawdę uwielbiam takie wykończenia, one dają efekt skóry bobasa, która pięknie pracuje ze światłem, pięknie to światło odbija i naprawdę no, robi się efekt takiej skóry baby glow. A o to też, słuchajcie, w makijażu chodzi, żebyśmy <laughs> sobie odejmowały lat, zamiast ich dodawać. To jest też taki błysk, który moim zdaniem jeszcze nie będzie drażnił osób, które nie lubią błysków na twarzy, więc jeżeli chcecie zobaczyć w ogóle, czym jest puder o takim satynowym wykończeniu, to jest naprawdę fajna opcja, która Was nie przestraszy swoim błyskiem. Będzie na tyle subtelna, że da się polubić. Nałożyłam go, tak jak widzicie, pod oczy. No i moim zdaniem mamy naprawdę bardzo fajną taką letnią mieszankę. Przechodzimy dalej. Tak jak wspominałam, tej kredki od piegów użyję też do brwi, więc teraz tutaj dorysuję sobie, no tutaj taki mocny ten piegusek wyszedł, to nic. Uzupełniam po prostu ubytki tam, gdzie brakuje troszkę włosków.
To je dorysowuję właśnie takimi cienkimi kredkami. Można to zrobić, słuchajcie, w sekundę. Jedyny minus oczywiście tych wykręcanych kredek to jest ich wydajność, ale ta kredka z Eveline, słuchajcie, jest w bardzo przystępnej cenie, więc nawet jak się zużyje, to tak nie boli, jak trzeba kupić kolejny produkt. <laughs> Dzisiaj mam jakąś wyjątkowo ciężką rękę do brwi, ale myślę, że jak dojdzie makijaż oka, to już nie będą tak straszyły. Przejdziemy sobie teraz do palety cieni, która niedawno pojawiła się na rynku i moim zdaniem jest naprawdę świetną propozycją, jeżeli lubicie neutralne kolory w makijażu. Nude Fantasy od Mexmo. Cienie o takiej masełkowej konsystencji, która naprawdę pięknie rozkłada się na powiekach, łatwo się z nimi pracuje. Błyski w tej palecie są dość intensywne, więc myślę, że to będzie czynnik decydujący o tym, czy zdecydujecie się na tę paletę, czy nie. W każdym razie paleta naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Zacznę od cienia Basic, czyli takiego właśnie neutralnego beżu, który nałożę sobie tutaj pod brewki, żeby ten obszar i rozjaśnić, i właśnie zagruntować. Myślę, że zrobimy sobie dzisiaj taki naprawdę delikatny makijaż, bo to, na co chciałabym dzisiaj postawić, to jest taka neonowa kreska, która wiem, że w jednym z makijaży bardzo Wam się spodobała. I będziemy używać, zobaczcie, takiego neonowego linera. Teraz na jeszcze taką lekko mokrą powiekę od korektora, oczywiście zbieram znowu nadmiar, nałożę odrobinkę tego cienia Fantasy. To jest taki piękny odcień Rose Gold. I wklepuję go po prostu paluchem. Te błyski bardzo ładnie przyczepiają się do powieki, więc nawet bez żadnego, nie wiem, glitter primera możecie śmiało sobie taki cień zaaplikować. I wielokrotnie to powtarzam, jeżeli nie macie dużo czasu na makijaż, to wystarczy moim zdaniem właśnie wklepać takie iskierki. Oczywiście nie każdy na tak błyszczący cień może sobie pozwolić, jeżeli chodzi o pracę właśnie, ale zawsze można wybrać nawet jakąś delikatniejsze wykończenie i to też będzie naprawdę super wyglądało. No i teraz troszeczkę przyciemnię zewnętrzny kącik. Użyję do tego cienia Hazelnut, czyli właśnie taki... Czy on jest ciepły? Neutralny brąz, raczej z takim ciepłym twistem. Tu zależy mi tylko na tym, żeby tak naprawdę podkreślić załamanie powieki, żeby ten lekko opadający kącik optycznie delikatnie unieść. Więc tutaj nawet nałożenie tego jednego cienia bardzo w tym pomaga. Warto mieć w pogotowiu jeden czysty pędzelek do blendowania, którym po prostu taki cień właśnie będziecie rozcierać. Oczywiście samą granicę.
Jak widzicie, tu nie ma absolutnie żadnego problemu z rozcieraniem tych cieni. Minimalistyczny makijaż na lato, słuchajcie. Zawsze się u mnie sprawdza. Dokładnie tym samym cieniem, który rozcierałam w załamaniu, będę teraz przyciemniać też dolną powiekę. Ja wiem, że fajnie by było, gdybym pokazała możliwości palety, ale to może w innym filmie. Zależy mi też na tym, żebyście zobaczyły, że nie trzeba używać nie wiadomo ile tych kosmetyków, a to zwłaszcza latem bardzo się przydaje. Jedyny minus tej palety, jaki póki co dostrzegam, to jest to, że te drobiny z cieni błyszczących lubią się osypywać. No tu jednak ta drobina w tych błyskach jest mocno widoczna i ona właśnie trochę lubi sobie pod okiem pomigrować. Teraz użyję kredki z kolekcji Magdy Wołosewicz z Lovely, ta kolekcja Pastel Tropics, i ta kredka brzoskwiniowa świetnie nadaje się do odświeżania linii wodnej. I właśnie teraz chcę ją sobie tutaj troszkę rozjaśnić. Cały czas tę kolekcję możecie kupić jeszcze w sklepach i naprawdę radzę się spieszyć, bo kolekcja tych kredek jest fenomenalna. Ok, teraz chciałabym użyć właśnie tego neonowego, pomarańczowego linera. Danessa Myricks. To są kosmetyki, które mam wrażenie, że w Polsce cały czas są bardzo mało rozpoznawalne, a jeżeli już są, to raczej wśród grupy wizażystów. W każdym razie, jeżeli szukacie bardzo napigmentowanego, trwałego linera neonowego, bo tutaj gama kolorystyczna też jest naprawdę bardzo szeroka, właśnie te z Danessy są świetne i one też nie pękają na oku. Kolor, który tutaj mam, to jest Totally Tangerine, czyli taki mandarynkowy. I tutaj bardzo ciekawa jest to, słuchajcie, forma, dlatego że jest to liner, który nakłada się z takiej gąbeczki, więc biorę sobie taki cienki pędzelek i zobaczcie, teraz będę zanurzać go w tej gąbce, która jest zwilżona produktem i bardzo bym chciała, żeby połączyć dzisiaj ten neon z taką zwykłą, klasyczną, czarną kreską. Więc teraz wzdłuż linii rzęs rysuję kreskę. On sam w sobie już ma naprawdę ładny pigment i jedna warstwa bardzo fajnie kryje, aczkolwiek ja lubię to dopełnić, tak wiecie, na maksa, więc potem jeszcze przejadę tutaj drugi raz. Nakładam go troszkę grubiej tak, żeby pod spodem zmieściła mi się jeszcze czarna kreska linerem. Zobaczcie, że to jest naprawdę petarda, jeżeli chodzi o intensywność. Teraz narysuję sobie jeszcze jaskółkę.
Przed nałożę w wewnętrzny kącik taki rozświetlający, pięknie iskrzący cień, bardzo tani, a naprawdę zachwycający. My Secret Glam and Shine, słuchajcie, numer 21 Happy. Piękne, iskrzące, takie tutaj jasne złoto perłowe. No i teraz zwilżam sobie pędzelek tym sprayem ze Smashboxa i nałożę sobie właśnie odrobinkę tego błysku tam, gdzie lubię najbardziej, czyli w to miejsce. Dorabiam teraz taką bardzo cienką czarną kreskę poniżej tego pomarańczu, czyli przy samych rzęsach. To, co teraz tutaj widzicie, to jeszcze takie pofarbowane od tego linera pomarańczowego rzęsy, więc trzeba je przyciemnić tuszem. I taka propozycja, która fajnie się u mnie sprawdza ostatnio, bardzo się polubiliśmy, jest ten nowy tusz z L'Oreala Volume Million Lashes Balm Noir. Zakrywam ten pomarańcz. Myślę, że przykleję sobie też dzisiaj kilka kępek od spodu. Przy okazji Wam pokażę, jak się to robi. No i spójrzcie, że teraz już ta neonowa kreska tak nie gryzie w oczy jak na początku. Wydaje mi się, że właśnie takie uzupełnienie neonu czarną, klasyczną kreską naprawdę bardzo fajnie odciąża ten look i staje się to bardziej takie użytkowe. Teraz wykonturujemy sobie buzię. Zacznę od takiego rozświetlającego bronzera. Zobaczcie, to jest nowość z Benefitu. I ja osobiście bardzo takie rozświetlające produkty lubię, aczkolwiek należy moim zdaniem na nie uważać, jeżeli macie jakieś nierówności, niedoskonałości na twarzy, bo wszystko, co błyszczy, będzie właśnie taką nierówną fakturę twarzy podkreślało. Ale jeżeli chodzi o taki makijaż letni, właśnie glowy, baby glow, to takie właśnie rozświetlające wykończenia bardzo ładnie tutaj się wkomponowują. On jest dość ciepły, więc tutaj trzeba zwrócić na to uwagę, że nie każdy będzie mógł sobie na niego pozwolić. Ja z racji tego, że mam naprawdę ciepły kolor skóry, to on u mnie bardzo ładnie się sprawdza, ale też to, co muszę powiedzieć, to myślę, że to już widać, że pigmentację ma szaloną, więc ja go nakładam, jak widzicie, takim po prostu paskiem i pędzelkiem od pudru sobie potem rozcieram i to, słuchajcie, wystarczy. <laughs> Zobaczcie. Produkt, który działa Raz, dwa, trzy. <laughs> W kwestii rozświetlacza mam ostatnio fazę na Cookie z Benefitu, czyli taki właśnie mocno błyszczący rozświetlacz, ale ja lubię go nałożyć w takiej subtelnej ilości właśnie ze względu na to, że on sam w sobie jest mocno błyszczący, ale da się go nałożyć też tak delikatnie, żeby ten błysk jeszcze był, wiecie, taki do zniesienia. Na koniec pokażę Wam jeszcze naprawdę świetny, rozświetlający balsam do ciała, który znajdziecie w drogerii, także zostańcie ze mną do końca. Podkreślę sobie teraz usta i teraz konturówka, bez której ostatnio nie wyobrażam sobie pracy, czyli Affect, wykręcana kredka i kolor Innocent Kiss. Taki bardzo przyjazny, neutralny nudziak, więc myślę, że Wam się spodoba, tak jak mi. Już na pewno wiecie, że jestem fanką takich odcieni, więc tu nie ma żadnego zaskoczenia. Bardzo ładnie się aplikuje, nie jest za miękka, więc też nie wypływa poza ten kontur. Idealnie się z nią pracuje. Całość wykończę sobie oczywiście błyszczykiem. Ja nie ukrywam, że uwielbiam takie błyszczące wykończenia, więc słuchajcie, błyszczyk, na który ostatnio naprawdę mam fazę, to jest Too Faced z tej serii takiej arbuzowej. I jego odcień to jest A Melon Reasons, bardzo fajna nazwa. Piękny z takimi drobinami rozświetlającymi i idealnie komponuje się z tym kolorem konturówki. W ogóle uwielbiałam kiedyś taki kolor ust, miałam taką pomadkę właśnie z Rimmela, pamiętam Nude Delight, i ona wyglądała bardzo podobnie. Kępki, które absolutnie musicie poznać, to są tak zwane w branży kępki Kardashianki. Dają efekt taki właśnie lekko pierzasty, który ja osobiście naprawdę bardzo, bardzo lubię. Nie wygląda ciężko, pięknie uzupełnia objętość, a wiecie, nie daje tego efektu takiego lalkowego, przerysowanego. Tak się one prezentują. Jak widzicie, właśnie ich kształt jest w taką literkę V. Tutaj akurat Ibra, V-Effect. Zaczniemy sobie od kępek 12 mm. Klej, którego będę używała, to jest czarny duo, natomiast wiem, że nie każdy duo lubi. Ja tutaj mam jeszcze chyba tą starszą formułę. Wiem, że ona się zmieniła, więc prawdopodobnie przejdę na Hudę, bo jeżeli chodzi właśnie o czarny klej, to ten z Hudy uważam, że naprawdę jest świetny. Łapię sobie kępkę tutaj przy tym klejeniu, czyli od góry. Kładę na dłoni.
Łapię jak najbliżej tej czarnej krawędzi mogę. I teraz zanurzam w kleju. Moi drodzy, będziemy kępki kleić od dołu, one wtedy są niewidoczne, ale przede wszystkim też mam wrażenie, że mniej wyczuwalne. No i oczywiście, jeżeli macie rzęsy po liftingu, to tak naprawdę dzięki przyklejaniu od dołu kępki w ogóle możecie przykleić. No i teraz ja zaczynam zawsze od środka, bo to mi gdzieś tam wyznacza zawsze idealne miejsce przyklejenia. I zobaczcie, od spodu hop, kępka siedzi. Mniej więcej na tej samej wysokości, gdzie zaczynają rosnąć moje rzęsy. I tak kępka, ja zawsze kleję kępki z odstępem na jedną, czyli nie od razu jedna do drugiej, tylko po prostu zostawiam odstęp na jedną kępkę. Czternastki, trochę dłuższe, żeby wydłużyć optycznie zewnętrzny kącik. I przyklejam je po prostu tutaj dalej w zewnętrznym kąciku. Zgodnie jakby z kierunkiem wzrostu moich rzęs, czyli nie wykrzywiam je w żadne strony, tylko tak jak rosną moje rzęsy, to tak też przyklejam kępki. Myślę, że na tym oku już zakończę. Taki bardzo subtelny efekt, ale już ta linia rzęs, jak widzicie, jest wzmocniona, bardziej czarna. Przy okazji rzęsy nam się wydłużyły, więc do takiego prostego makijażu właśnie, gdzie efektem albo akcentem głównym jest kreska, no to słuchajcie, takie kępki naprawdę wyglądają przepięknie. Bardzo polecam nauczyć się tego klejenia od dołu. Te kępki nie podrażniają oka, są niewyczuwalne, niewidoczne. Efekt jest naprawdę przepiękny. Kępki na koniec zawsze tuszuję, żeby połączyć je z naturalnymi rzęsami, a teraz jeszcze na koniec chciałabym pokazać Wam balsam rozświetlający, który wierzę, że bardzo szybko zniknie ze sklepów, dlatego że jest przepiękny. Dowiedziałam się o nim od Patrycji Tyszki, od wizażystki. Bardzo go zachwalała. No i słuchajcie, pojechałam do Rossmanna, żeby się przekonać, cóż to jest za cudo. Lirene, rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała, kokosowy, więc jeżeli lubicie kokosowy zapach, to na pewno się w nim zakochacie. Ale pomimo, że tutaj jest napisane złocisty krem, to moim zdaniem ma on bardziej taką srebrzystą tę drobinę, co moim zdaniem w produktach rozświetlających jest dość rzadko spotykane.
I to, co chciałabym zaznaczyć, to jeżeli jesteście właśnie posiadaczkami takiej chłodnej karnacji, to wydaje mi się, że jest to świetna opcja, która wpasuje się w Wasz kolor skóry. Mam wrażenie, że jednak dominują produkty z taką złocistą poświatą, która właśnie u osób z chłodnym kolorem skóry niekoniecznie ładnie się wkomponowuje w ten kolor skóry, a to jest coś, co myślę będzie naprawdę bardzo fajną opcją. Kosztuje 26 zł z tego, co się orientuję. No i wydaje mi się, że naprawdę warto się nim zainteresować. Zobaczcie, daje taki satynowy wręcz efekt. Przyciemnia skórę bardzo subtelnie, więc myślę, że też bladziochy mogą sobie śmiało pozwolić na tę opcję. Pięknie wygląda nałożony na nogi. Optycznie od razu, wiecie, robi się taki glow, wygładzenie. No, wygląda to przepięknie. Zobaczcie. To, co warto też tutaj wspomnieć, to on fajnie zastyga i dzięki temu nie brudzi Wam ubrań. No zobaczcie. Miodzio, nie? I tym rozświetlającym akcentem kończymy dzisiejszy film. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj dzisiaj spodobało. Naprawdę w tym gronie wielu nowości, które się pojawiają, te przykuły moją uwagę wyjątkowo i uważam, że warto się nimi zainteresować. Teraz na rynku pojawia się cały ogrom nowych produktów, ale no nie wszystkie są ciekawymi propozycjami, więc gdzieś tam przez to swoje sito przesiałam dla Was te perełki, które moim zdaniem warto wrzucić do koszyka. Dziękuję pięknie za uwagę, dajcie koniecznie znać, jak taki film Wam się podobał i pamiętajcie koniecznie, że ta seria o kremach BB i CC nadchodzi, więc zostawiajcie koniecznie swoje propozycje. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, koniecznie możecie zostawić kciuka w dół, demokracja. No i pamiętajcie, że będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie tutaj ze mną na kanale na dłużej, więc możecie wcisnąć ten czerwony, magiczny przycisk subskrybuj i zostać tutaj ze mną na dłuższą chwilę. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!